Więc tak jak mówiłam, na 20 subskrypcji film z głosem. No i teraz sobie właśnie gramy w Buildcrafta. No, tak gram sobie też z innymi graczami. Tak więc, no i sorki za te radio, bo czasami też na odcinkach też czasami radio zamiast, bo słuchajcie, ja korzystam z radia, co nie? Korzystam z radia, co nie? No i czasami mi fakty ten, a czasami piosenkę. Tak więc sorki za to. Głównie. Więc tak. To jest mój pierwszy film z głosem. Tak więc, no wiecie. Dobra. Idziemy sobie na bossa, ile on jest? Jest. Tak więc na też mój kanał.
Faktor ekonomiczny
Aha. Tak więc, no niestety tylko Dolny Kluba chciałabym mieć. Kiedyś, kiedyś, kiedyś. No to teraz będziemy lecieć po 30 subskrypcji, a na 40 chyba, nie wiem, musicie zobaczyć tam w opisie pod moim kanałem, bo już nie pamiętam. Na 30 chyba nic nie było, chociaż nie wiem. Na 40 nic. Pamiętam, że na 50 ma być spotkanie z wami. Tak więc subskrybujcie mnie też. Angel. Subskrybujcie. No to sobie byśmy też może zrobili otwieranie 99 skrzyneczek. Oczywiście jak zechcecie uzbierać tyle, bo póki co mi się nie chce. Ale dla was, widzowie, zrobię wszystko. Wszystko. Tak więc ja bym poszła na Egipt, bo tu mi się nudzi. Przecież to nawet levelu nie daje. Uciekające rzeczy. Ojej. Uciekające zwierzęta, przepraszam. Bo takich, wiecie. Dobra. Ciekawe, po co poszła.
Powinna sobie suby swoje przeliczyć. Ja to chyba idę stworzyć mój serwer. Chociaż nie wiem. Kurczę. Jeszcze tak powoli biegnę. Boże, no. Ja nie mogę. Sorki. Sorki, sorki. No dobra, niech dołączy. Niech se dołączy. Chłop. No, kurde. Jest przepiękna rzecz, naprawdę. Nie mogę biegnąć do góry, dlaczego? Willcraft. Musicie poprawić, bo... No, kurczę. Nie mogę wleść tu. O, właśnie. O Boże. Serio. No nie jest to jakiś duży level, na pewno mniejszy od mojego. No, tak więc póki co to koniec, bo nie będę robić wam takich długich filmików. Na razie czekamy na 50 subów. Po 50 będziemy nawet robić po 20 minut. No bo jak widzicie, już 7 minut to trwa. No to papatki.